Zaczęłaś randkować z nadzieją. Liczyłaś, że wszystko szybko się ułoży. A tu nic. Może siedzisz w dolinie negatywnych emocji, frustracji, zniechęcenia czy złości. Ale ta dolina to tylko fragment. Za nią jest coś więcej. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy! Zanim przejdziemy do dzisiejszego tematu, zapraszam Cię do wsparcia utrzymania i rozwoju tego kanału. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Dziś chcę Ci opowiedzieć o projektowym wykresie nastroju. Dowiedziałam się o tej koncepcji z książki Mikołaja Marcela, w której opisuje on Tima Browna z IDEO. IDEO to jedno z najsłynniejszych studiów designerskich od ostatnich lat w Stanach Zjednoczonych. I o co w tym chodzi? Projektowy wykres nastroju. Jak oni realizują jakiś projekt, to on zawsze mówił, że ten projekt ma taki, ten wykres nastroju będzie miał tam kształt litery U, gdzie na początku wysoko jest nadzieja, na końcu wysoko jest satysfakcja, a między nadzieją a satysfakcją z realizacji projektu, nadzieją na realizację tego projektu, tą wizją i satysfakcją z jego ukończenia <laughs> jest dolina negatywnych emocji. Takiego poznania, to są etapy poznawania, etapy testowania, popełnienia błędów, ulepszenia projektu, czyli całego tego tworzenia. Jak o tym się dowiedziałam, to stwierdziłam, że tak samo można powiedzieć, że projekt randkowanie ma taki wykres w kształcie litery U, gdzie zaczynasz z nadzieją wysoko, no nie, że będzie dobrze, odmieni się moje życie miłosne. I to się w końcu dzieje, gdy dochodzisz do tej satysfakcji. Poznanie wymarzonego mężczyzny, ślub, małżeństwo, rodzina, wszystko jest super. Ale zanim do tego dojdzie, jest dolina negatywnych emocji. Bo masz porażki, bo spotykasz gości, z którymi się nie udaje, bo trafiasz na mężczyzn, którzy są takie fajni, ale po prostu no nie iskrzy, no i nic, no nie da się, no nic, nic, nic. I znowu czujesz się sfrustrowana. Napotykasz jakieś trudności, frustracje, odkrywasz swoje lęki, jakieś ograniczenia. No jest mnóstwo trudnych rzeczy.
I czasem zapominasz, że na końcu naprawdę czeka cię sukces, bo ja wierzę, że kto szuka, ten znajdzie. Tylko trzeba przejść przez tą dolinę negatywnych emocji. Trzeba się z tym zmierzyć. Teraz jak pracuję coachingowo, jak wejdziesz na stronę, to zobaczysz, że nie mam wolnych terminów. Trochę zmieniłam model pracy tam. Cały czas nie mam czasu tam tego napisać, więc mówię w tym odcinku, że pracuję z dziewczynami, które realizują kurs jak wybrać odpowiedniego mężczyznę i zbudować trwały związek bez gierek i manipulacji, którego przerobiły albo są w trakcie, czyli zdobyły konkretną wiedzę i teraz pogłębiamy. To jak z nimi pracuję, no to one właśnie też często myślą, znowu nie wyszło, byłam w tylu miejscach, poznałam tylu facetów i nic. I wiesz co, czasami wystarczy właśnie spojrzeć na to, tak, na to co robisz z lotu ptaka, żeby odkryć, gdzie jest ta trudność. I tak jest, znaczy jak pracujesz projektowo, to wiesz, że tak jest, że coś wymyślisz, testujesz, ulepszasz, nie? Ale jak chodzi o randki, to byś chciała, żeby pierwsza randka i od razu idealnie. Albo dobra, trzeci facet i od razu idealnie. A tu się okazuje, że trzeba zrobić 50 testów, spotkać 50 mężczyzn, albo 50 mężczyzn, albo pójść na ileś tam randek, ileś razy doświadczyć tej porażki, żeby pomyśleć, co trzeba ulepszyć, co trzeba zmienić. Może jakieś twoje nastawienie, a może szukać w innym miejscu, bo to miejsce jest niedobre. Ostatnio rozmawiałam z dziewczyną, ona akurat jest dosyć młoda, ma 26 lat i ona w aplikacjach poznaje mężczyzn, ale pierwsza była beznadziejna. W ogóle sama jakoś nie trafiała na kogoś, kto był dla niej, więc zmieniła na inną. Ja oczywiście zachęcałam, żeby na żywo poznawała i na żywo też poznawała, ale w końcu poznała chłopaka fajnego w aplikacji, ale to jest czwarta aplikacja, której używa, więc wiesz, no sorry, czwarta, zrobiła 4 próby. Ile razy ty zmieniłaś aplikację, z której korzystasz? Ile razy zmieniłaś miejsca, do których wychodzisz? Ile razy zastanowiłaś się, co możesz zrobić inaczej? Jak możesz wyjść z torów, którymi idziesz, aby osiągnąć inny efekt? No bo sorry, jak ciągle powtarzasz to samo i nic się nie zmienia, to trudno oczekiwać, że za 58 razem osiągniesz inny efekt. No sorry, to jest wbrew logice. Dlatego proszę Cię, pomyśl o swoim życiu randkowym jako właśnie życiu miłosnym, czy projekcie randkowym bardziej chciałam powiedzieć, że to będzie, jeżeli chodzi o emocje, to tam będzie taka litera U, gdzie zaczęłaś z nadzieją, albo zaczniesz z nadzieją, bo nie wiem, na jakim etapie jesteś, i możesz dojść do satysfakcji, do szczęścia, do tej miłości, której pragniesz, ale po drodze będzie ten dół. No będzie, będzie. I on też pewnie nie będzie taki idealny jak litera U, tylko będą górki i dołki, ale możesz później znowu być szczęśliwa. Tylko trzeba przejść przez ten trudny okres. Pytanie, czy masz w sobie motywację, czy masz w sobie odwagę i czy tak naprawdę chcesz zmiany?
Bo moje doświadczenie pokazuje, że jak dziewczyny naprawdę chcą zmiany, naprawdę chcą zakochać się, założyć rodzinę, zbudować trwały związek, to są w stanie poświęcić ileś rzeczy. Nie wszystko oczywiście, jasne, ale no wiesz, takie rzeczy w stylu wygoda, swój czas, swoje pieniądze, czas na pracę nad sobą i nagle otwiera się przed nimi ta nowa perspektywa. Z tej doliny negatywnych emocji pierw się rozstępują chmury, zaczyna świecić słońce, aż wchodzą właśnie tą górę, gdzie jest dobrze. I tego Ci właśnie życzę, żebyś taką motywację w sobie znalazła. I taką siłę, i taką odwagę, i taką chęć.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunek małżeństwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.